Hey, salut à tous, moi c'est Simon. Witam w kolejnym odcinku Żywego Francuskiego. Dziś o konstrukcjach takich jak na przykład ta, faire briller, ale nie tylko, bo jeszcze będziecie potrafili chociażby taki komentarz przetłumaczyć. Łącznie powiemy zatem o dwóch specyficznych konstrukcjach plus temat czegoś, co nazywamy czasownikami bezosobowymi. Zobaczycie, o co chodzi. Ja jestem Szymon, kanał Języki Proste. Zapraszam. Zaczynamy od tego obrazka, w którym czytamy Lapin, comment les rendre heureux? Króliki, jak? No właśnie. Rendre znaczy zwrócić w tym pierwszym znaczeniu. Na przykład pożyczyliśmy coś od kogoś, teraz możemy mu to zwrócić. Ale jeżeli kogoś zwracamy jakimś, to być może się domyślacie. Wtedy słowo rendre zyskuje znaczenie sprawić. Sprawić, że. Wstawiamy osobę, którą czynimy jakąś, bo też tak po polsku można powiedzieć. Na przykład rendre ma copine, sprawić, że moja dziewczyna, a następnie wstawiamy przymiotnik rendre ma copine fière, sprawić, że moja dziewczyna będzie dumna. No i musicie też wiedzieć, że czasami na szczęście my Polacy mamy osobne słowa na to wszystko, co Francuzi robią tyloma. Na przykład zamiast sprawić, że będzie szczęśliwy, mówimy uszczęśliwić. I zanim przetłumaczymy ten obrazek całkiem i też całą masę innych obrazków z internetu i z życia, to odmieńmy czasownik rendre. To jest regularny czasownik typu trzeciego, ale nie zaszkodzi, żebyście sobie przypomnieli. Cała liczba pojedyncza brzmi tak samo, a różnica jest ortograficzna. Czyli, tak jak inne czasowniki typu trzeciego, nie ma żadnej litery w trzeciej osobie, a wszystko brzmi je rends, tu rends, elle rend, czyli mamy naszą głoskę nosową, tę otwartą en. Nous rendons, vous rendez, elles rendent. Skoro tak, obrazek będzie znaczył króliki. Jak uczynić je szczęśliwymi. Przypominam, że słowo le, które tutaj widzicie, jest zaimkiem dopełnienia. Mówiliśmy o tym kilka odcinków temu, tam gdzie mówiliśmy na przykład kocham ich, kocham ich, lubię cię, to było to. Miniatura filmu. Trois techniques pour rendre tes doigts plus agiles au piano. Trzy techniki, aby uczynić twoje palce bardziej zwinnymi przy pianinie. Słowo agile jest przymiotnikiem, a więc bezpośrednio go wstawiamy tam, gdzie dotąd to robiliśmy. Następnie dispute de couple. Cinq conseils puissants pour les rendre positifs. Dyskusje u par. Pięć rad, jak uczynić je bardziej pozytywnymi.
Dalej. Plaques et numéros de maison. Comment les rendre originaux? Blaszki i numery domów. Jak uczynić je oryginalnymi? Przy okazji ciekawostka, jeżeli przymiotnik kończy się na al, na przykład tak jak tutaj, original, to w liczbie mnogiej mamy A U X. Dobrym przykładem jest też słowo normal. Mówiąc zatem normalni, powiemy normaux. Na końcu taki nagłówek artykułu. Ni javel, ni bicarbonate. Ce mélange est magique pour nettoyer vos baskets et les rendre comme neufs. Ani nie wybielacz, ani nie soda oczyszczona. Ta mieszanka jest magiczna, aby umyć, wyczyścić wasze tenisówki i uczynić je jak nowe. Sprawić, że będą jak nowe. Ok, i cały czas pozostając w temacie sprawiania, że coś jest jakieś, musicie wiedzieć, że możemy napotkać też coś takiego. Faire briller, czyli sprawić, że będzie świecić, czyli tłumaczymy to tak samo. No i możecie już pewnie wydedukować, dlaczego tutaj jest faire, a wcześniej mieliśmy rendre. Też tutaj wstawiamy tego kogoś lub to coś, co będziemy czynić. Na przykład sprawić, że mój kolega, faire mon ami, attendre, sprawić, że mój kolega poczeka. Czyli tutaj dla odmiany w stosunku do tego, o czym mówiliśmy dotąd, wstawiamy czasownik, a nie przymiotnik. Dla przypomnienia odmiana faire, czyli robić, je fais, tu fais, elle fait. Ta sama rzecz co zwykle, czyli tylko ortograficzna różnica. Nous faisons, vous faites, elles font. Więc tutaj kilka wyjątkowych form, no bo jest to czasownik nieregularny. Przechodzimy do sytuacji z życia. Czytamy ten obrazek. Tout me fait penser à toi, czyli wszystko sprawia, że myślę o tobie. Po polsku szyk, jak słyszycie, trochę się zmieni. A ta miniatura? dix-sept S M S pour faire réagir un ex qui s'en fiche. Ciekawostka jest jeszcze taka, że Francuzi rzadko mówią S M S. Tutaj być może chodziło też o to, żeby to się zmieściło na miniaturze, bo często Francuzi mówią un texto. siedemnaście S M S-ów, które sprawią, że twój ex, który macie gdzieś, zareaguje. S'en fiche? No to właśnie tak tłumaczymy. Ma to w nosie, powiedzmy, no bo to nie jest a, nic wulgarnego. W pierwszej osobie powiemy zatem je m'en fiche. To, co mamy na tym billboardzie na stacji metra. Pour faire entendre ta voix, le mieux c'est de l'utiliser. Aby sprawić, że twój głos będzie usłyszany, najlepsze, co można zrobić, to go używać.
I podpis pod tym dziecięcym obrazkiem. La forme du vase m'a fait penser à un pied de lampe en forme de champignon. Kształt wazy sprawił, że pomyślałam o podstawie lampy w kształcie grzyba. Tu mamy jeszcze czas przeszły, ten drugi, ten, o którym jeszcze nie mówiliśmy. O nim już za parę odcinków. Przechodzimy do rozdziału drugiego. Jeżeli ten film Wam się podoba, zostawcie pozytywną ocenę. Dzięki, że o tym nie zapominacie. Nauczymy się teraz tłumaczyć taki komunikat. Jak widzicie, mamy tutaj konstrukcję może trochę nietypową. Il arrive que. To, jak działają wyrażenia bezosobowe, wytłumaczę na przykładzie il existe. Jeżeli pierwsze do głowy przychodzi Wam on istnieje, to normalne. I rzeczywiście może tak być, że mamy takie krótkie zdanie. On istnieje, kropka. Ale może też być tłumaczenie zupełnie inne. Jeżeli znacie angielski, oni mają to w takich konstrukcjach jak it seems like, it looks like, gdzie to it też nie znaczy on. Jeżeli jednak tego nie kojarzycie, nie szkodzi. Skojarzcie, że il nie znaczy tutaj on. Ono jest tam tylko po to, aby coś było. I il existe będzie tu po prostu znaczyło istnieje i ten ktoś, kto istnieje, dopiero się pojawia po tym słowie. W polskim jest to bardzo łatwe. Mówimy sposób istnieje albo istnieje sposób na i coś tam kończymy. My sobie to po prostu zmieniamy. Ale we francuskim nie można tego zrobić, trzeba zastosować właśnie taką konstrukcję. Przykładem może być takie zdanie. Il existe un lien. Istnieje powiązanie. Dla Polaka łatwa sprawa. Zamiana kolejności. We francuskim trzeba powiedzieć jeszcze il. I co ciekawe, znamy już takie wyrażenia. Mieliśmy il faut, to też znaczyło po prostu trzeba, albo na przykład il est nécessaire. My to mieliśmy w przeczeniu, ale wiecie, o co chodzi. To też swoją drogą będzie znaczyło trzeba. Dziś poznamy zatem il existe, istnieje. Il reste, pozostaje. Il manque, brakuje. I zobaczcie, że po polsku też po tych trzech słowach dajemy to coś dopiero. Najczęściej. No i mamy jeszcze il arrive que, zdarza się, że, oraz il semble que, zdaje się, że. Na przykład il manque un système d'évaluation. Brakuje systemu oceniania. Ale zobaczcie ten przykład. Il te reste une minute. Mimo tego, że słowo minuta jest w rodzaju żeńskim, my i tak mamy il, ponieważ to się nie będzie zmieniało. To jest już na stałe przymocowane. Musi być koniecznie il reste. Tutaj mamy jeszcze to wtrącone ty, czyli tobie pozostała. Tak będziemy mogli też robić w tych wyrażeniach. Albo il manque une stratégie. Brakuje strategii.
Ale zaskoczyć Was może to. Il existe des personnes qui coś tam, coś tam. Czyli nawet kiedy mamy liczbę mnogą, i tak zostawiamy il, a czasownik jest znów w niezmienionej formie. Zostaje existe z literką e na końcu. A więc dosłownie mówimy on istnieje ludzie. No ale tak trzeba powiedzieć. Możemy to też spotkać w zdaniu Il manque deux pages dans ce livre. Brakuje dwóch stron w tej książce. Zanim przejdziemy do spotkania się z tym w życiu, zobaczcie jeszcze to. Może się tak zdarzyć, że w formie potocznej zamiast il Francuz powie ça. Będzie to najczęściej znaczyło dokładnie to samo. A więc w tych zdaniach, które wcześniej się pojawiały, gdybyśmy to il zamienili na ça, będzie znaczenie dokładnie takim samym. Po prostu to jest taka forma bardziej potoczna. Może się tak zdarzyć. Mamy fragment artykułu, przeczytajmy tylko krótki fragment. Il existe quatre motivations, czyli istnieją cztery motywacje. Okładka książki. Michel Berger. Il manque quelqu'un près de moi. Brakuje kogoś przy mnie. Nagłówek artykułu. Aussi, il arrive que l'insouciance de l'adolescence me manque. Po polsku szyk nieco się zmieni. Powiemy, zdarza się, że brakuje mi beztroski wieku nastoletniego. Ten nagłówek. Il semble que tout ce que l'on connaissait de l'économie ne tient plus. Zdaje się, że wszystko, co wiedzieliśmy o ekonomii, już się nie trzyma, czyli już nie ma zastosowania, nie jest aktualne. A teraz ten obrazek dla Was wyzwanie, bo on łączy ze sobą kilka rzeczy, które już się pojawiały w tej serii. Spróbujcie najpierw sami go przeczytać i od razu przetłumaczyć, czemu nie. Teraz robię to ja. Tu mérites qu'il t'arrive que de bonnes choses dans ta vie. Zasługujesz na to, aby przydarzały ci się tylko dobre rzeczy w twoim życiu. I ciekawostka, dlaczego de bonnes choses, a nie de? Dlatego, że kiedy mamy przymiotnik w liczbie mnogiej, który jest przed rzeczownikiem, a to się zdarza rzadko we francuskim, to wtedy nie, nie mówimy de, mówimy de. A nasze wyrażenie to il arrive, z wtrąconym jeszcze ty, czyli tobie się przydarzały. Jeszcze parę komentarzy, one będą z tego filmu. La plus grande fraude du monde de la musique. Tak, żebyście kojarzyli kontekst, czyli największe oszustwo w świecie muzyki. Ten komentarz. Ça manque un peu de musique dans ces vidéos.
Oczywiście w sa powinien być ten ogonek na dole. Tylko Francuzi czasami nie wiedzą, jak się go robi i ja też nie wiem. Szukałem kiedyś długo i wygląda na to, że na francuskiej klawiaturze nie da się napisać wielkiej litery S z ogonkiem. A więc brakuje nieco muzyki w twoich filmikach. I jak widzicie, mamy potoczną formę. Tutaj oczywiście mogłoby być i powinno być il manque. Kolejny komentarz. Le fond est bien, le montage aussi. Par contre, la diction, c'est hachuré. Des mini-temps d'arrêt qui font penser à une lecture par une I A, ça manque de fluidité. C'est dommage. Ça rend l'audio désagréable. Ogólnie jest dobrze, montaż też, jednak dykcja jest rwana. Teraz będzie rzecz z poprzedniego rozdziału. Te mini przerwy, które sprawiają, że myślimy, sprawiają, że się myśli lub po prostu przywołują na myśl czytanie przez A I. Brakuje płynności. Nasz fragment z tego z kolei rozdziału. I ostatnie zdanie znowu ma to, co pojawiło się w pierwszym rozdziale. Wow. Szkoda. To sprawia, że audio jest nieprzyjemne, że dźwięk jest nieprzyjemny. Czyli zobaczcie, w jednym komentarzu dwie rzeczy z pierwszego rozdziału i jedna z tego. Znów mamy formę potoczną, ça manque de fluidité, choć mogłoby tu być w takiej bardziej formalnej formie il manque de fluidité. Kolejny, ten fragment. Oui, il existe des artistes totaux qui font tout. Composer la musique, écrire les paroles, jouer la musique, chanter les paroles. A więc mamy il existe i zobaczcie, że mamy to, to, ponieważ to jest przymiotnik w liczbie mnogiej. Wiecie już, o co chodzi, o tym było dzisiaj. W liczbie pojedynczej ten przymiotnik to total. I na końcu il n'existe qu'un seul et unique Bobby Farrell. A więc też zagadnienie z poprzednich odcinków. Istnieje tylko jeden i jedyny Bobby Farrell. Ćwiczymy rozdział pierwszy i rozdział drugi. Najpierw pierwszy. Spróbujcie powiedzieć. Ona sprawia, że jestem szczęśliwa. Elle me rend heureuse. Jak sprawić, że ten samochód odpali? Comment faire cette voiture démarrer? Nie wiem, jak sprawić, że będą świecić. Je ne sais pas comment les faire briller. Co muszę zrobić, aby cię uspokoić?
Qu'est-ce que je dois faire pour te rendre calme? Trudno sprawić, abyś był ze mnie dumny. C'est dur de te rendre fier de moi. I ćwiczymy rozdział numer dwa. Brakuje ci dziesięciu euro. Il te manque dix euros. Zostało nam pięć minut. Il nous reste cinq minutes.
Istnieje pewne rozwiązanie.
Il existe une certaine solution.
Zdaje się, że zostają u siebie.
Il semble qu'ils restent chez eux. Istnieją dowody w tej sprawie. Il existe des preuves dans ce cas.
Z tymi dwoma ostatnimi wyrażeniami, czyli il semble que, il arrive que, jest jeszcze pewna pułapka. Mianowicie czasem po nich będziemy musieli użyć trybu łączącego, czyli subjonctif. Dziś oczywiście o tym nie będziemy mówić, ale ostrzegam Was tylko, że jest to odrobinę bardziej złożone. A dziś omijaliśmy akurat takie sytuacje.
Dzięki, że wpadliście. W kolejnym odcinku mówimy o zaimkach que, qui, dont, où. Więc fajny temat, wcale niełatwy. Zapraszam Was do niego i do całej serii Żywy Francuski. Jeżeli nie oglądacie po kolei, możecie teraz nadrobić parę ciekawych odcinków. Link do całej playlisty zawsze jest w przypiętym komentarzu. Żegnam się z Wami i do następnego razu. A plus!